Takie kije, dość rzadki samochód tak naprawdę, egzotyczny w Polsce. Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy w trakcie jazdy testowej Kiją Opirus. E, auto z silnikiem trzy i pół litra do mocy dwustu koni w układzie V sześć z dwa tysiące piątego roku. Założyliśmy tutaj instalację B R C. Tak jak powiedziałem, jesteśmy w trakcie już jazdy testowej, wszystko jest zamontowane, skalibrowane, po prostu sprawdzamy, czy wszystko już jest stuprocentowo ok. A przy okazji, stąd, że mamy chwilę czasu, chcielibyśmy Państwu wkrótce przedstawić parę informacji dotyczących montażu instalacji gazowej do tego samochodu. Tak więc, e, instalacja gazowa do tego samochodu to cztery tysiące sześćset złotych. Mm. Auto pali około czternastu litrów benzyny, czyli około piętnastu do szesnastu litrów gazu spali. Dzięki temu na każdym tysiącu kilometrów zaoszczędzimy około trzysta osiemdziesiąt złotych. Dla porównania koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie będzie to siedemset złotych, koszt przejechania tysiąca kilometrów na gazie będzie to już tylko trzysta dwadzieścia złotych. Tutaj zbiornik mamy założony większy, zbiornik z dopłatą, dodatkowa dopłata tego zbiornika to czterysta pięćdziesiąt złotych. Zbiornik jest siedemdziesięcioośmiolitrowy, co pozwoli nam na przejechanie jakichś trzystu pięćdziesięciu, czterystu, powiedzmy pięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu. Czyli cały koszt instalacji gazowej do tego samochodu to pięć tysięcy pięćdziesiąt złotych. Zwrot. Zwrot nastąpi po około dwunastu do trzynastu tysiącach kilometrów od momentu montażu, czyli tak naprawdę bardzo szybko, około pół roku, rok. Myślę, że tutaj dla przeciętnego użytkownika samochodu w mieście oczywiście ten koszt założenia instalacji się zwróci. Pomimo tego, że to jest prawie, znaczy to, że to jest pięć tysięcy złotych, ale auto pali bardzo dużo tej benzyny, więc tu zwrot będzie następował też bardzo e, szybko. E, takie kije, dość rzadki samochód tak naprawdę, egzotyczny w Polsce. E, nie jeździ ich dużo, a jak jeżdżą, to po prostu ciężko go uchwycić gdzieś tam. E, bardzo fajny samochód, mm, dobrze sobie radzi, gaz przyjmuje bez najmniejszych tam problemów. E, konstrukcja jest taka, że tutaj nie ma, nie mamy żadnych tak naprawdę problemów i utrudnień, jeżeli chodzi o regulację i wyregulowanie takiej instalacji gazowej. Tak więc jeżeli macie Państwo takie auta, czy też inne, czy bardziej popularne, mniej, zapraszamy do kontaktu. Myślę, że do każdego jesteśmy w stanie założyć instalację gazową.
To zależy. Do jednego samochodu się lepiej montuje taką, do drugiego taką. Wszystko zależy od podzespołów, tak? E, moimi dwo, dwiema tak naprawdę najbardziej, które, które lubię montować, to też montujemy ich oczywiście najwięcej, jest K M E i B R C. Em, jedna i druga ma swoje plusy, jedna i druga ma minusy, e, ale generalnie rzecz biorąc, na pewno, jeżeli założymy taką instalację do takiego samochodu, dobierzemy powiedzmy, czy to B R C, czy K M E, będzie ona działać w stu procentach, ponieważ dobieramy ją instalację pod dany samochód. Z doświadczenia praktycznie, no, z tych samochodów, które robiliśmy, wiemy, lep-, wiemy dokładnie, na czym to auto będzie jeździć lepiej, a na czym będzie jeździć gorzej, na czym będzie bezproblematyczne. Dlatego dla mnie, e, nie mam jakby ukierunkowania, którą instalację wolę montować. Jedna i druga montuje mi się ok. W jednym samochodzie po prostu montuje się lepiej B R C, w drugim K M E, a w jeszcze innym można jakieś inne montować instalacje gazowe, aczkolwiek te dwie dla mnie są mm, najlepsze.